Czy wiesz, co się stało, George? Wiesz, co się naprawdę stało? Trzask! Coś nagle trzasło. Nie ja, ale to, to wszystko. Bo naprzód jakoś się to ciągnie i wszystko można jeszcze znieść. Wynajduje sobie człowiek jakieś wymówki, że takie jest życie. Do diabła z tym wszystkim! A potem jednego dnia czy jednej nocy coś nagle trzaska. Łamie się. I wszystko staje się człowiekowi obojętne. Próbowałam z tobą. Naprawdę próbowałam. Jestem hałaśliwa. Jestem pospolita. No i rządzę w tym domu. Bo ktoś musi rządzić. Ale nie jestem potwór. Już nie będę próbowała się zbliżyć do ciebie. Już nie będę. Była kiedyś chwilka. Dawno już. Chyba była taka jedna chwilka, kiedy myślałam, że będę mogła się dobić do ciebie, kiedy była szansa przedarcia się przez te wszystkie brudy. Ale to już przeszłość. I już nie będę próbowała. Nie można zbliżyć się z zerem. A ty jesteś zero. Trzask! Trzasło! Dziś wieczór na przyjęciu tatusia. Siedziałam na tym przyjęciu i patrzyłam na ciebie. I patrzyłam na innych, młodszych, na takich, co do czegoś dojdą. I wtedy to trzasło ostatecznie.